Pokażę Wam, jak pompuję wodę do beczki 1000 litrów, plus podlewam ogródek pompą Kärchera BP7 Home Garden Ecologic. Do tej pompy podłączyłem dwa węże po 50 metrów. Jeden calowy to jest ten, drugi 3/4 cala z drugiej strony. Tutaj wąż ssący o długości 7 metrów. Ze strumienia ciągnę wodę. Taka trochę z mułem idzie. No ale to niezbyt, nie przeszkadza w sumie. Nie zauważyłem, żeby był jakiś problem. Oczywiście musi być podłączony wąż, znaczy kabel z prądem. Kawałek jest tylko. Zbiornik na wodę to Mauser, bodajże tak to się nazywa. Tutaj mam drugi wąż złączka 1 cal na 3/4 do bębna. Tutaj mam węża te Kärchera Primoflex Plus 3/4 cala. Tamten jakiś zielony to jest jakiś no name. Ten jest znacznie lepszy. Chciałem jednocalowy kupić, ale nie mają takiej długości z Kärchera. No i tak to wygląda. Wody. Coś tam słychać, że się leje, ale jeszcze dopiero podłączyłem, więc jeszcze to nie jest pełno. Dobra, z mojej strony tyle. Nie chce mi się teraz odłączać tego, bo tutaj mam przywiązany takim super sznureczkiem.
Może wyostrzę, to będzie lepiej widać. O, elegancko. Więc później ewentualnie może nakręcę, jak to podlewam, ale raczej chyba nie ma sensu, bo po prostu zakładam na koniec tego węża pistolet i podlewam. Dobra, dzięki za oglądanie, do usłyszenia.